Siemaneczko widzowie, z tej strony ja Steve i dzisiaj, tak, stało się, dostałem pierwszy raz dostęp do jakiejś bety i jest to beta, na której są eventy, Laser Dash. Czyli Block Dash, na, na którym są lasery z Laser Tracer. No niestety nie ma żadnych skinów i emotek na, na, na tej becie, ale to nic. Moje główne konto właśnie na, na oryginalnej wersji dalej istnieje, więc nic nie straciłem. A ja wam pokażę, widzowie, Laser Dasha. No i przepraszamy, pomieszały nam się pliki i połączyliśmy dwie mapy w jedną. Na szczęście pomyłka dotyczy tylko tego wydarzenia i reszta gry działa normalnie. Bawcie się dobrze, omijając bloki i lasery. Jednocześnie podczas gry my będziemy pracować nad naprawą błędu. O, w ogóle mi się ikona Stumble Guys zmieniła. Czyli będzie nowa ikona. Dobra, więc my zaczynamy. I to ja bym chętnie wam pokazał właśnie tą ikonę Stumble Guys. Albo wam pokażę. Patrzcie widzowie, to jest taka fajna ikona. Dobra, ja wam już pok- pokazuję tutaj tylko Stumble Guys, aby nie zepsuć. Dobra, nie, nie chcę, żeby pierwsze lasery się zrespiły i to nie będzie wygr... I to nie będzie chyba... I tego chyba nie będzie można wybrać w grupie, tylko to będzie właśnie event i w finale najszybciej się pojawiają lasery. W pierwszej rundzie jest najsłabiej, w półfinale trochę trudniej, a w finale najtrudniej. I widzowie, jeśli chcecie odcinki z kolejnych bet, to napiszcie w komentarzu. Albo jeśli chcecie poradnik, jak dostać dostęp do każdej bety, tylko to nie wiem, czy będzie prawdziwa beta. I nie mam niku, bo, bo chyba nie mam klejnotów, ale zobaczę. Właśnie nie patrzyłem. Dobra, my sobie tutaj gramy, widzowie. No, czemu ja skakać nie mogę przez nich? O, i widzicie, szybciej się laser pojawił niż w pierwszej rundzie. Tylko żebym do, do zielonych laserów nie wpadł. Które zawsze są. I widzowie na, na kanale Filipka, no mojego kolegi. Nie wiem, czy go oglądacie. Napiszcie, napiszcie w komentarzu Filipek, jeśli, jeśli oglądacie i znacie kanał Filipka.
I, i na jego kanał, no dam w komentarzu właśnie link do kanału Filipka i, i tam takiego, co ma dwanaście lat. I właśnie no, tam będzie odcinek, cie-, bardzo ciekawy odcinek ze mną, więc bądźcie na bieżąco, bo naprawdę będzie mocny. Ja tak rozwalę Filipka na tym odcinku. To będzie ze Stumble Guys, podpowiadam. Napiszcie w komentarzu sekret, to wam powiem właśnie, jaki to będzie odcinek. Essa, wygrałem.
Esa.
Cicho. Jeszcze wam pokażę nowe funkcje, bo teraz znaj- znajomi się jeszcze bardziej opłacają, naprawdę. O, w ogóle inne tło, dostaje się korony. O, mamy Stumble Pass. Tutaj Stumble Pass jest chyba, to jest pierwszy Stumble Pass w, w całej grze. Dobra, i co mi... I w ogóle w tej becie można każdy skin wydropić, tylko szkoda, że nie ma darmowych klej... Klejnotów właśnie, no. Darmowych klejnotów i żetonów tutaj. Nie wiem skąd Abra na tej becie ma wszystkie skiny. I w końcu w tej becie zostanie ten, ten, ten skin dodany. Nie wiem czy na pewno, ale chyba tak. I ten, ten skin. I te, i te wszystkie legendarne boksery, wszystkie, nawet ten, to one będą za darmo, tak. Be- będzie koło z tymi bokserami, z tymi legendarnymi i z tym złotym specjalnym. I to koło będzie za darmo. Więc specjalny i legendarny skin jest za darmo, więc, pole- więc polecam. Szko- szkoda, że tego skina nie mam. A zdradzę wam sekret, że niedługo będę miał tego skina w prawdziwym Stumble Guys. O, tutaj nowe emotki. I, i właśnie tą emotkę. Mm, ja chcę tą kapibarę. Kiedy do, dodadzą ten Showboat Wheel? To koło.
Dobra, ja pokażę wam tą funkcję. Czekaj, ja zobaczę, czy to w standardowej działa. Tak, widzowie. Tutaj, jeśli tworzycie grupę, ja zrobię niestandardową. Byle jaką. To, mo- to jeszcze, jeśli macie znajomych, ja na becie nie mogę nikogo dodać. Nie wiem dlaczego. Pisałem nick mojego kolegi i, i nie znaleziono gracza było. To, no jeśli właśnie macie znajomych, to tutaj możecie, możecie ich zaprosić i jeśli oni wyjdą w zakładkę znajomi, to będą mieli te, taki guzik i jeśli on będzie się świecił, to znaczy, że, że osoba was zaprosiła, a jeśli klikniecie ten złoty guzik, nie pamiętam co tam pisało, to właśnie no was dołączy do grupy bez podawania kodu. Tutaj tak skomplikowanie będzie wyglądała ta grupa. Bardziej skomplikowanie niż teraz. I tutaj w ogóle pisze beta, nie? To już chyba widzieliście. Tutaj wszystko takie same, tylko w innym, innym miejscu. Tutaj, tutaj jest dowód, że to jest prawdziwa beta. Bo jak sobie weźmiecie betę darmową, taką, do której wy macie dostęp a, od, od gry, a nie od twórców gry, ale je, jeśli macie tutaj napis, to znaczy, że dostaliście od twórców gry dostęp. A jeśli nie macie tego napisu, bo, bo, wczor- bo dzisiaj rano nie miałem tego napisu, ale gdy teraz włączyłem be- betę, to już miałem napis, więc teraz dostałem od twórców gry. <coughs> Więc może zauważyli mój kanał i mi dali. Więc no... To krótki odcinek, ale nie mam już co zrobić, więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!